Czuwaj, witam Was w pierwszym odcinku, tak jakby mówiąc z ASG. W dzisiejszym odcinku co sobie zrobimy? Jest to najtańsza, dobra replika za niby, w sensie niby, no w sumie tak. Jest to replika za, słuchajcie, kupiłem ją na militaria.pl. Fajnie jakbyśmy mieli link w opisie, ale może zrobimy. Jest to replika, która za 70 zł kosztowała ogólnie... Co ta... Akurat się ustawiłem, słuchaj, widzicie tam? Tam daleko. Mniej więcej poczekajcie. O, to tam. Tego ostatnio nie było, więc nie wiadomo co to. Nie wiem, tam jest mniej więcej mój las, więc nie wiem co to może być, więc nieważne, ogółem. Tak więc dzisiejszą repliką, jaką sobie zrecenzujemy, to jest AGM 003, którego kupię na Militaria, jak powtarzałem, za 70 zł. Jest także wersja bez kolby, która kosztuje 60 około, może trochę ponad. Tak więc przejdźmy do samego AGM-a. Oczywiście zostaw łapę, subuj i przechodzimy do odcinka. Życzę miłego oglądania. A bo zresztą nie będę zdejmować. Tak więc sama wyrzutnia jest wykonana z tworzywa sztucznego, jak to tam jest opisane, i trochę z metalu, co jest na pewno na duży plus i fajnie się to ogólnie prezentuje. Taki bardzo prosty Homeland z Far Cry'a. Bardzo fajnie to wygląda, według mnie nieważne. Tutaj w zestawie otrzymujemy oczywiście wyrzutnię. Ja kupiłem oczywiście z moimi pierwszymi okularkami, do których przyjdziemy sobie za chwilę. I oczywiście także dostałem, trudno się dość wkłada. I oczywiście dostałem, w sensie oczywiście, jeszcze dostałem 3300 kulek w zestawie na wagę 20 gram, których oczywiście nie mam, bo nie ma po co przynosić. No macie, jak jest pokazana replika i już chcecie zamawiać, to idziecie sobie na dół i jest takie okienko, polecamy w zestawie. Tam jest oczywiście replika, jest także ten zestaw 3300 kulek białego koloru i także te okularsy. Jak widzicie, one już są, w sumie do okularów sobie przyjdziemy za chwilę, ale one już są takie trochę podniszczone. Skleiłem je tadamem, bo nie miałem innego. Wiem, że kropelka lepsza, ale z tego, że nie chciałem się szybko skleić, to musiałem to zrobić trochę inaczej. W sensie słabszym klejem. W sumie tadam nie jest chyba słabszy, ale po prostu jest tak jakby po prostu wolniej twardnieje. O. To więc przejdźmy do samego designu i do samej wyrzutni. Sama wyrzutnia jest, jak widać, jeżeli jesteś daltonistą, to sama wyrzutnia jest oczywiście koloru czarnego. Na początku myślałem, że w tej kolbie coś tam można schować, jakieś chipsy czy coś w tym stylu, ale szkoda, niestety nie da się. Fajnie by było, gdyby tam na przykład szły jakieś kulki, że można sobie przesypać na przykład jakiegoś pudełka i wsypujesz, ale niestety takiej funkcji nie ma. Tak więc oczywiście, gdy dostaniemy już sam zestaw z wyrzutnią, to kolba zostanie odkręcona. Jak widzicie, mamy tutaj śrubki, które ja przykręcałem. Nie są one zbyt dobrze przykręcone, bo nie dało się ich już za bardzo zakręcić, a śrubka, właśnie, jaka śrubka? Śrubokręt także dostajemy w zestawie specjalny do tych śrubek i mi to jakoś niezbyt wyszło. Stwierdziłem, że już nawet za bardzo się nie będzie tego dało wkręcić, bo trzeba było tyle siły użyć, żeby to się i trochę ruszyło. Tak więc średnio. Ale wydaje mi się, że nie powinno wypaść. Trochę tu luzu jest, nawet takie trochę, tak średnio. Trochę się kiwieje. Na początku zastanawiałem się, co to jest, ale to jest nic, to jest po prostu efekt kosmetyczny. Jak widzicie, co jest taką dużą, może nawet nie wadą, ale co raczej jest minusem samego ASG, to to, że niestety trzeba walić na ślepo. Nie ma tutaj żadnej szyny taktycznej, do której byśmy mogli sobie na przykład podczepić kolimator. No widzicie, no niestety trzeba, mamy tutaj tylko ino taki fajny, jakby to można powiedzieć, takie zagłębienie z takimi paskami w środku, więc będziemy musieli po prostu celować na ślepo. Tutaj mamy oczywiście nasz spust. Tutaj mamy chyba jakieś miejsce na pasek, czy mniej więcej. Zobaczcie, tu taki easter egg. Tutaj, no tutaj już można sobie wlać wody, jak ktoś chce, może się napić ze strzelby, no nie ma to jak na Podlasiu. Możemy sobie tutaj po prostu wlać wody, ale w sumie to jestem ciekaw, co tam jest. Może kiedyś poświecę latarką i może wam powiem na jakimś odcinku. Kurde mać, teraz tego nie można zakręcić. Tak więc przejdziemy teraz do troszeczkę takich ważniejszych elementów wyrzutni. Czyli tak, mamy tutaj, powtarzam, to jest spust, w sensie spust, no jakby to nazwać, no po prostu uchwyt do przeładowywania, o tak najlepiej. Tutaj mamy spust, bo to dla mnie jest spust, świetnie. Tutaj zaraz obok spustu mamy takie miejsce, taką blokadę. Gdy będzie ta blokada na, tak jakby mówiąc, prawej stronie, to po prostu nie będziemy mogli wcisnąć spustu. Ale gdy ta blokada będzie na tej stronie, będziemy mogli go wcisnąć. Jak widać tutaj przy rączce mamy takie trójkąciki. Nie wiem, jak to inaczej nazwać, może to jest jakieś dla... Nie wiem, nie będę gadać głupio. Już chciałem mówić dla osób niewidomych, lecz tutaj tak powiedziałem. Oczywiście otrzymujemy w zestawie magazynek, żeby go wyjąć musimy wcisnąć to. I on sam wyskakuje trochę i sam magazynek pomieści 14 naboi. Dla mnie jest to całkiem odpowiednia liczba, ja tam w sumie, no wiecie, w sumie taki AK z ASG już ma około 500 w magazynku, dlatego ja się mam najciężej. W sensie ciężko jest grać po prostu taką strzelbą. Może bym, słuchajcie, sobie nawet te kulki załadował, poczekajcie. Coś właśnie z tego wypadło, albo mi się wydawało. Możliwe, no. Tak więc kamerzysta we mnie celował przed chwilą, prawie mnie zabił, w sensie wybił oko.
W zestawie, byłbym zapomniał, otrzymuję także strzykawkę na strzałki, która nie wiem ile pomieści naboi, ale to jest zależne ile będziecie tam chcieli po prostu załadować. Tutaj zaraz obok spustu jest to dość trudne, jeżeli ktoś ma grubego palucha, będzie musiał jechać do specjalisty, czyli na przykład ja, który po prostu to odblokuje. I tutaj mamy taki po prostu magazynek, żeby tutaj je włożyć. Jest to bardzo poręczne. Powinien być tutaj jakiś taki mały uchwyt, żeby to otworzyć. Tu nawet pisze open, open, pusk open. Aha, okej. Tutaj oczywiście wylatują nasze pociski. Wiecie, no raczej nie będziemy strzelać z strzykawki, bo to może wystrzelą kilka serii naraz, ale to lepiej już strzelać z wyrzutni, niż lepiej wypluwać te kulki, albo po prostu to, bo to po prostu nie ma sensu. Tak więc załadujmy sobie nasze kulki. Żeby załadować kulki, musimy bardzo przycisnąć, no w sumie nie jakoś bardzo, ale po prostu musimy lekko przycisnąć i... O, żebym się jakieś tam dziwne odgłosy, dobra, nie przedłużajmy. Uznajmy, że mnie tu nie było i nic się nie stało, tak więc ładujemy. Raz, ile poleciało na jedną serię? Chyba trzy, ile się nie mylę. Dobra. Poczekajcie. O, właśnie. Dobre wspomnienie. Jeżeli ten spust się zatka, mamy tutaj taki przycisk, którego musimy uaktywnić. Tak więc jeszcze raz. Tak się tego nie ładuje. Po prostu mam chyba coś z szybką ładowarką. Niestety ja mam jakąś ją trochę zepsutą i trochę tych kulek wypada. Z dwie muszą wypaść niestety, świętej pamięci. Tak więc nasze kulki załadowane. Mniej więcej prezentuje się to tak, no nie jakoś bogato, no nawet nie załadowałem wszystkich. Chyba nie umiem liczyć, ale zdaje mi się, że na pokaz to wystarczy. Żeby wystrzelić z wyrzutni musimy to, bo klasycznie, bo to przecież strzelba, Homeland. Oczywiście nazywa się AGM, żeby nie było. Tak więc strzelamy. Potem musicie oczywiście wcisnąć spust i... Nie wiem, co... Poczekajcie. Już jest wpadka na filmie. Może sobie celniemy, albo wiecie co, spróbujemy celnąć w... Szkoda, że tu nie ma tej ambonki. Albo dobra, to spróbujemy tam. W sensie w tamtą taką korytę, czy co to jest, nie mam pojęcia. Widzieliście pocisk? Napiszcie w komentarzach. Chyba strzelałem dwa pociski, czasem nawet strzelą trzy, co jest takie dość dziwne. Za chwilę sobie przejdziemy do okularów. Coś się spieprzyło. Aha, mój błąd, właśnie! Dobre przypomnienie. Teraz się stała rzecz, która mi się bardzo rzadko zdarza, a bardziej gdy zakupujecie Co ja z tymi okularami zrobiłem? Boże święci, co ja robię ze swoim życiem? Gdy naciągacie spust, postarajcie się go naciągnąć do końca. Nie, że jestem jakiś dziwny, jakiś taki trochę pedofil, że sam go nie naciągnąłem do końca, ale wiecie, o co chodzi. Po prostu, żeby potem nie było, że coś mi się spieprzyło, czy coś w tym stylu. Tak więc wyjmijmy sobie magazynek. Na farcie zostały... Nie, w sumie nie, zostały aż 4 kulki. Tak więc... Poczekajcie, coś go nie umiem włożyć, a może... A nie, po prostu wypadły kulki, jestem mądry. Może za chwilę jeszcze zbiorę, bo są dobre. Dobra, włóżmy ten magazynek i jeszcze... Nie, no nie w ciebie, <laughs> oczywiście. Tak więc... Oczywiście lepiej nie strzelać tak z biodra, bo to oczywiście raczej wiecie, o co chodzi, nie macie wyczucia, gdzie strzelicie. Tak więc nie wiem, czy jest jeszcze tutaj coś do opisania. Wydaje mi się tak, że może by nawet było, tylko że ja za bardzo nie wiem co, ale raczej... O, to najważniejsze. Mamy tutaj regulowany hop-up. Racja jest taka, że on dość się kiwieje. Nawet możemy troszeczkę przechylić i po prostu, tak jakby mówiąc, wyrzutnia będzie już dosłownie inaczej strzelać. Wystarczy, powiem wam tyle, wystarczy, że o milimetr przesuniecie hop-up i już wyrzutnia będzie strzelać dokładnie inaczej. Nie przesuwajcie go tak całkiem, bo przy takim strzale ona poleci dosłownie za siebie, jak bumerang. Dlatego polecałbym stawiać raczej tak obok normala. Ustawicie mniej więcej tak i będzie dobrze. Jeżeli ktoś nie wie, co to hop-up, to hop-up to po prostu jest takie jakby urządzenie, że wyrzutnia strzela na większą siłę, ale jest mniej celna. A gdy mamy poziom normal, to ma ona mniejszą siłę, ale jest celniejsza. Czyli takie trochę urządzenie do broni. Tak więc wydaje mi się, że hop-up już omówiliśmy, co raczej było krótkie. Dziękuję. Ty sobie posiedź, może pograj na telefonie. Tak więc pieprzę głupotę, przepraszam, ja mam jakąś taką inwazję do tego, nie wiem, o co mi chodzi. Nie, żeby potem było, że ktoś się ze mnie śmieje na YouTubie, bo wiecie, to przecież kanał dla beki. No w sumie w tej sytuacji niezbyt. Tak więc w zestawie polecają także okularki, które mi się już dość zepsuły. Troszeczkę źle przemyśleliśmy to z kolegami i przetestowaliśmy, jak te okularki są mocne. Stawiliśmy je po prostu na krześle, pamiętam. To ja to robiłem dosłownie z rzeźnikiem. Strzeliliśmy, a one wystrzeliły i się przepołowiły na pół. <clears throat> No właśnie. No i okazał się taki błąd, że po prostu nie przemyśleliśmy tego i gdyby na przykład okularki były na piłce, to by dosłownie się inaczej okulary zachowały. Nie wiem, czy jeszcze widać, ale jeszcze są tutaj trochę przełamane. Te okularki były za 10 zł, tak więc wydaje mi się, że lepiej było się zaopatrzyć w jakieś lepsze okularki, na przykład tak za 30 zł zdaje mi się, że będą już całkiem dobre. No, może za 20, no w sensie za 20 w sumie widziałem już fajne okularki. Możecie oczywiście też sobie kupić Google. Google. Możecie sobie także zakupić gogle, które raczej są droższe i będą bardziej parować, ale wiecie, jednak jest taki minus, że Okulary bardziej mogą spadać. No w sumie się mylę, bo wiecie, mogę bardzo trząść głową i nic się z nimi nie stanie. Tak więc wydaje mi się, że sobie wszystko fajnie omówiliśmy. Powiem wam tak, jakby ta część czarna nie była, jakby ona była połączona z białą, to by w sumie nic tutaj się nie stało za bardzo. Ale z tego, że są to okularki za 10 zł, 351 opinii w tym momencie, to tak średnio. Tak więc podsumowując, wyrzutnia AGM 003, jakby ktoś nie wiedział, strzelba, jest to naprawdę opłacalny sprzęt, ponieważ nie musicie się tylko strzelać ASG, ale także oczywiście możecie sobie na przykład strzelować do tarczy. Akurat co muszę zaliczyć także do takich małych minusów, to to, że jest zbyt mały magazynek. Dla mnie magazynek powinien być 20 naboi max, ale 14 to wiecie. Oddacie kilka strzałów i musicie z pośpiechem wyciągać swój, jak to się nazywa, strzykawkę do strzałek, no i ładować. No i to jest taki dość minus. Co także jest dla mnie minusem, to szkoda, że nie ma żadnej szyny, no ale słuchajcie, to jest za 70 zł, co wy chcecie oczekiwać? Tak więc w sumie nie jest to jakiś duży minus, ale fajnie by było. Tak więc powiem wam tyle. Nie wiem jak, ale nie wiem jak to się stało, ale powiem wam jedno. Możliwe, że odcinka jeszcze nie będzie długo z ASG. Z tego, że jest to niby wkrótce, ale wiecie, wkrótce może trwać 5 lat, wiecie o co chodzi. Popatrzcie, niedawno kamerzysta był na wakacjach, trochę wydał tych pieniędzy. No i niestety, ale nie zakupi sobie nic, no. Chyba żeby pożyczył pieniądze, no ale wiecie, to jest z kolei znów inna sprawa, no to są sprawy prywatne, tutaj o tym gadać nie będę. Ja już jestem zaopatrzony w sprzęt. Mój kolega rzeźnik też sobie chce coś kupić. On chyba sobie kupi karabin AK-47, ile pamiętam. A z tego, że Okoń jest takim dosyć kłamcą, powiedział mi jakieś 2 tygodnie temu, że kupił sobie snajperkę, która się nazywa Urban Sniper. I co? I mówi, że mu dalej nie przyszła. Ale co jest tego wynikiem, to to, że po prostu jest kłamcą. I pod tym względem go bardzo nie lubię. W sensie mój kolega, nie? Ale lepiej powiedzieć całą prawdę niż kłamać. Nie w takiej sytuacji, że ktoś kogoś, nie wiem, no zresztą nieważne. No, tak więc tutaj mamy takie coś. Ja mówiłem moim kolegom, że jeśli będzie tak, że nagle wszyscy nie będziecie chcieli się strzelać, albo po prostu będzie jakiś problem, to wszyscy dajecie mi stówę i po prostu dajecie mi stówę za tego AGM-a. No w sumie to 70 zł i tak raczej nie będzie, bo ja zbyt taki chamski. No ale wiecie, jednak ja się tutaj chcę strzelać ASG. Kamerzysta niestety wydał swoje pieniądze.
No chyba, że kupię AGM-a.
No właśnie, no tylko wiecie, ja chciałem być medykiem. W sumie to nie chciałem, ale wiecie, AGM był najlepszą wersją. A wiecie, tak trochę nudno, żeby dwie osoby miały AGM, a wiesz, jednak AGM też trochę kosztuje, w sensie trochę, no w sumie nic, no ale Warto też patrzeć, moi drodzy, na opinię. Nie wiem, ile trwa nagranie, ale pewnie długo. Tak więc oczekujcie tylko, módlcie się, żeby na tym kanale choćby te 20 widzów. Ja rozumiem, że my mamy 40 subów, ale naprawdę chciałbym pokazać, jak się strzelamy, bo na pewno będzie super zabawa. Będziecie się też fajnie bawić, tak więc tylko oczekiwać. Co się dzieje, to się dzieje. Z mojej strony to by było wszystko. Dziękuję was za oglądanie. Jeżeli się oczywiście odcinek spodobał, zostawcie łapkę w górę, subować kanał. Pozdro i do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie.